Wiecie, co to jest? Trawa pampasowa fioletowa z AliExpress. Nieraz nasiona kupowałem na AliExpress, ale zawsze jest tak, że gdzieś je ciepnę do szuflady i zapomnę wysiać. No ale w tym roku się udało. Nasionka zostały namoczone przez dobę w wodzie. 3, a właściwie 4 dni temu rozsypane w doniczce lekko przykryte ziemią torfową i patrzcie, jakie już wielkie. Także jeszcze chwila i będzie można rozsadzać. A trawa prezentuje się pięknie. Zaraz wrzucę Wam tutaj obrazek z aukcji. Mam nadzieję, że taka wyrośnie. Chociaż jak czytałem opisy, no to dopiero w drugim albo nawet i w trzecim roku zakwita takim pięknym pióropuszem. No ale naprawdę warto.